Czym bardziej skomplikowany dach, tym bardziej mnie interesuje, bardziej mnie wciąga. Jeżeli trzeba dużo myśleć, kombinować, mnie to uspokaja, wciąga mnie taka robota. Praca dekarza nie jest łatwym zawodem. Przede wszystkim myśleć i dbać o bezpieczeństwo swoje i ludzi. Chwila nieuwagi, można sobie zrobić krzywdę i kolegom. Nie można mówić, że ktoś się nie boi na dachu. Trzeba się bać i trzeba myśleć, co się robi. Dekarz z lękiem przestrzeni na pewno nie może być. <laughs> Trzeba obyć się z wysokością i nie można mieć lęku przestrzeni. Jeśli ktoś ma lęk przestrzeni, to nie może myśleć o pracy dekarza. Z BRAAS-em miałem styczność w 93 roku, jak BRAAS-a ściągali jeszcze z Niemiec, nie było jeszcze fabryki w Polsce. Pierwsze uczyliśmy się na książkach po niemiecku. Robiliśmy dachy dosyć skomplikowane. Pierwszy dach, który był robiony, był robiony w kształcie gwiazdy czteroramiennej, który był robiony z BRAAS-a na termoplaście w Libiążu. Pracowałem na Węgrzech. Na Węgrzech robiliśmy bardzo dużo z dachami. Tam dachy są robione nawet i na blokach. I to był blok w kształcie podkowy. Z jednej strony szła jedna brygada, z drugiej druga. Na środku budynku trzeba było się zejść. I specyficzne wykonanie dachów węgierskich jest na tym, że nie ma nigdzie rynien, wszędzie są okuwane koryta, podwójnie ołowiem i blachą miedzianą. Na spadak i w poprzek, wszędzie są koryta kute. Bardzo ciekawe dachy są, ciekawa robota była powiedzmy na dachach na Węgrzech. Najwyższy dach to jest kościół w górze koło Pszczyny, 25 metrów wieża na kościele i jest też przykryte rubceramiką, BRAAS-em rub ceramika Rubin. Piękny dach, duży, około 700 metrów kwadratowych. Mamy zrealizowany dach w Ćwiklicach koło Pszczyny. To jest dach w stylu azjatyckim, jest dach około 700 metrów przykryty karpiówką. Piękny dach, piękny obiekt. Drugi obiekt jest w Imielinie, dworek, też przykryty dachówką, karpiówką, na którym się znajdują wole oka. I wejście nad budynkiem jest na mury ogniowe są na pół okrągło, które są też przykryte dachówką.
Na szkoleniach no, są wykłady. Pierwszy dzień jest wykład, a później przez 2 dni wykonywane są prace na modelach, które są przygotowane na warsztacie i wykonuje się pracę tak jak gdyby na dachu. Można wyeliminować pewne błędy, których powiedzmy nie stosuje się wcześniej, może i z niewiedzy. Ktoś nie czyta instrukcji albo nie umie czytać. I powiedzmy przy takim wykonaniu prędzej to utkwi w pamięci jak powiedzmy teoria, wykonanie praktyczne. Wszystkie etapy, jeżeli się przejdzie, to już jest naprawdę dekarz, który chce się nauczyć, to może nauczyć się solidnej pracy. Certyfikat oznacza, <laughs> że powiedzmy dany dekarz osiągnął już swoją fachowość i na pewno powiedzmy przy wyborze przez klienta wykonawcy na pewno się będzie liczył taki certyfikat do zlecenia wykonania dachu. Firma od początku kładzie nacisk na sprzęt. Posiadamy wyciąg dekarski, jak również wszystkie maszyny, które są potrzebne do cięcia dachówki, do transportu i to ułatwia wykonanie dachu, szybkość dachu. Dodatkowo mamy wózek, który dachówkę się przewozi w poprzek po dachu i to jest wszystko usprawnia. Wystarczy trzech ludzi, żeby dach przykryć w przeciągu 2-3 dni. Firma działa na terenie Lędzin. Praktycznie roboty wykonujemy od Częstochowej po Bielsko. Najpierw zajmowaliśmy się tylko samymi dachami, ale w okresie zimowym był problem z pracą na dachach, bo jak wiemy, w zimie w Polsce dachów się nie robi. Trzeba było firmę rozbudować i zaczęliśmy budować domy od podstaw. Także firma zajmuje się usługami ogólnobudowlanymi, począwszy od fundamentów po dach. Najtrudniejsze elementy? Dla mnie nie ma trudnych elementów. BRAAS ma takie wszystkie elementy, że pasuje jedno do drugiego, tylko trzeba wiedzieć, który element w którym momencie użyć. Pokryliśmy już setki budynków dachówką, w większości dachówką BRAAS.